Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na krótkie czytanie pod tytułem Jego, jej prawdziwe intencje, motywy. Zobaczymy, co tu w tym temacie karty będą miały Wam do przekazania. Wybierzcie tym razem kamień, który Was przyciąga intuicyjnie, bez zastanawiania się. Grupa numer 1 to ametyst, grupa numer 2 kwarc różowy, a grupa numer 3 kryształ górski. Zaczynamy. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was bardziej indywidualny przekaz, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak, drogie jedyneczki, co tutaj mamy? Jakie intencje ma wobec Was ta osoba, o którą pytacie? No możecie pytać o kogoś nowego, kto pojawił się w Waszym życiu, niewykluczone, bo mamy tutaj kartę nowej miłości. I być może ktoś taki właśnie wkroczył w Waszą rzeczywistość, tak? Może na razie jest to jeszcze taki dosyć, słuchajcie, temat świeży. I sami nie wiecie, dokąd to zmierza, ale całkiem dobrze się to zapowiada, jeżeli patrząc po tych dwóch kartach wyroczni. Oczywiście, pamiętajcie, to też nie musi być zupełnie nowa osoba, tak? To może być jakiś nowy początek dla Was, tak? I być może faktycznie ta osoba chciałaby spróbować raz jeszcze. Ta osoba chciałaby, jest gotowa w tym momencie w pełni otworzyć się na Was, tak? Bo widzi, bo czuje potencjał dla tej relacji, że tutaj byłaby szansa na właśnie czy nową miłość, czy jakiś taki nowy, zupełnie nowy początek dla Was, tak? Nawet jeżeli próbowaliście już wcześniej, albo tutaj no, były różne problemy, tak? Przeszkody, blokady na Waszej drodze. Także tu pokazany jest ktoś, kto ma pełne zaufanie, tak? Do tej całej sytuacji, do Was, tak? Do tego połączenia. I właśnie jest tu to zaufanie co do tego, że właśnie, że to się może udać. Że to się może udać. To może być jakaś wasza, słuchajcie, bratnia dusza. Wy możecie czuć się energetycznie, tak? Nawzajem. Możecie czuć bardzo silne połączenie właśnie między wami, tak? Takie, którego no nie da się wyjaśnić. I to, słuchajcie, i mam wrażenie, że tutaj mówię do osób, że wy to czuliście już od samego początku.
Od pierwszego spotkania, tak? Być może nawet, słuchajcie, być może nawet w jakiś sposób czułyście, tak, że ta osoba się pojawi w waszej przestrzeni. Że ten ktoś nadchodzi. Piękne karty. Ale pamiętajcie, słuchajcie, że czytanie jest ogólne, więc nie będzie ze wszystkimi rezonowało. No bardzo pozytywny przekaz. I tu ta osoba no, ma dobre intencje wobec Was, tak? Tutaj jak najbardziej mam wrażenie, że nie macie się czego obawiać. Okej, może być tak, że w niektórych przypadkach ta osoba no, pragnie się otworzyć, ale jeszcze w pełni nie ma tej gotowości. Być może pewne sprawy tutaj cały czas stoją Wam na przeszkodzie, tak? To mogą być sprawy finansowe, jakieś takie zawodowe, być może odległość, co u niektórych. Takie sprawy czysto organizacyjne, tak? Ta osoba chciałaby zaangażować się w tą relację, być może nawet myśli o Was w kontekście wspólnej przyszłości, założenia tej rodziny, tak? Bo naprawdę czuje się przy Was jak przy nikim innym, tak? Tu jest miłość, tu jest pasja, tak? No, tak jakby wszystko, no prawie wszystko gra, tak? Prawie wszystko gra, bo mówię, mogą być jakieś blokady. Być może jeszcze nie ma tej stuprocentowej gotowości, na zasadzie, ok, to teraz tak, mieszkamy razem, czy tam, nie wiem, zakładamy tą rodzinę, ślub, te sprawy. <laughs> Wiecie, no każdy z Was jest na innym etapie. Ta osoba może myśleć o Was, jeżeli to jest ktoś nowy, w kontekście, że właśnie, a może to właśnie jest ta jedyna, ten jedyny, z którą założę tą rodzinę, nie teraz, ale w przyszłości, tak? Czuję, że jestem coraz bardziej gotowy, gotowa na to, na ten nowy etap. Czuję taką ekscytację, coraz większą pewność siebie, zaufanie, że właśnie to jest to. I że jesteśmy w stanie wspólnie pokonać te przeszkody, poradzić sobie z tymi problemami. Fakt, w niektórych przypadkach może być tak, że albo to wasza energia, albo tej osoby, że tu jest taki trochę strach, lęk jeszcze pozostaje przed tym, żeby się w pełni otworzyć. Bo różne macie doświadczenia, ale całkiem no fajnie, fajnie się zapowiada. Pytanie, czy Wy też to tak odczuwacie, czy Wy też to tak widzicie. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. I trzymam kciuki. <laughs> Do usłyszenia. Pa, pa.
I witam serdecznie osoby, które wybrały grupę numer 2, kwarc różowy. Pamiętajcie jednak, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. No i tutaj taka niejasna sytuacja dwójeczki, bo z jednej strony mamy kartę, która mówi, że coś nie jest dla Was, a z drugiej strony prawdziwa miłość, tak? Że to może być romans, tak? Miłość Waszego życia. I dlaczego tak jest? O co w tym chodzi? Może być taka sytuacja trochę skomplikowana u Was, że nie wiem, czy Wy, czy oni, tak? Że tutaj na przykład czujecie, że faktycznie to jest miłość Waszego życia, tak? Wy czujecie, oni to czują i wszystko byłoby pięknie, tak? Ładnie, ale no właśnie, pewne rzeczy są nie do przeskoczenia. Być może oni mają wrażenie, tak? Ta Wasza osoba ma wrażenie, że czegoś tu brakuje, że może Wy nie jesteście szczęśliwi, albo że może dajecie jakieś sprzeczne sygnały. Może doszło tu do jakiegoś odrzucenia. Może ta osoba czuje się w pewien sposób odrzucana, tak? Jest tu jakaś taka... Jest tu jakaś niepewność. Zaraz zobaczymy, co pokaże tarot, bo nie do końca wiem, o co chodzi. Tak jakby ta osoba czuła, że no mówię, jesteście jej przeznaczeni, tak? Przeznaczone jemu, ale jakbyście nie mogli być razem. Ta osoba może mieć wątpliwości. <clears throat> Być może wydajecie sprzeczne właśnie tutaj sygnały, być może właśnie tu pewne sprawy osobiste są nieuporządkowane i stąd taka energia. Tak, tutaj słuchajcie, być może jest za dużo osób, dlatego, tak? Ta osoba może się obawiać, że to się nie uda, tak? Albo że No miłość miłością, tak, ale właśnie tak jakby ktoś się tutaj nie chciał odciąć. No pamiętajcie, czytanie ogólne, ale wygląda na to, że to u Was jest ten galimatias, tak? Więc jeżeli to nie jest Wasza energia, to być może nie ta grupa. Że to u Was jest pewien galimatias, albo u Was jest ta niepewność i dajecie jakieś sprzeczne sygnały tej osobie i ta osoba może mieć wątpliwości, może mieć obawy, że prędzej czy później nawet zakończycie tą relację, tak? Albo właśnie tutaj nie zakończycie czegoś w swoim życiu, przez co nie będziecie mogli być razem. Ale ta osoba, dla tej osoby jesteście, no, ja bym powiedziała całym światem, tak? Tak jakby ty tą jedyną, tak? Czy tym jedynym. Ta osoba widzi Was w kontekście, wiecie, no tutaj widzi, ja bym powiedziała, widzi Waszą wspólną przyszłość, tak? Czekajcie. Może mówię do osób, tak? Może Wy macie rodzinę, może macie jeszcze kogoś, tak? No nie wiem, albo może ten związek między Wami się zakończył. Różne są sytuacje i mówię, ale ta osoba cały czas tutaj wierzy w to, że tak, że jesteście tą miłością, jedyną, prawdziwą. W niektórych przypadkach, słuchajcie, no mogło nawet dojść do jakiejś kłótni, do nieporozumienia, tak? I tu któreś się z Was uniosło się ego, jakąś taką dumą, pychą. Nawet mogło pójść o coś takiego totalnie, wiecie, trywialnego. No i pewne sprawy zaszły za daleko, przez co teraz być może nikt, żadna ze stron nie ma odwagi wyciągnąć tej ręki na zgodę. W niektórych przypadkach, okej, tak, może być tak, że mówię, ta osoba uznaje, że jesteście dla siebie, tak, w pewien sposób przeznaczeni i tak dalej. Byłoby cudownie, ale, no właśnie ale, tak, inna kultura, zbyt duża odległość, może mieszkacie zupełnie na innych kontynentach, nie wiem, i tutaj po prostu są takie przeszkody. To nie musi być rodzina, tak, ale mogą być tego typu rzeczy. Są takie przeszkody, że po prostu nie widać, ta osoba nie widzi możliwości, jak to wszystko przeskoczyć. Może oczekuje od Was, że to Wy coś zadziałacie, podejmiecie jakieś decyzje.
No trochę tak to wygląda. Chociaż ja bym powiedziała, że tutaj osoby trzecie się mieszają. Ale pamiętajcie, to nie zawsze musi być partner, partnerka, tak? Czy jakaś, nie wiem, kochanek, kochanka. To może być nawet ktoś z rodziny. Matka, to może być energia siostry, tak? Kogoś, kto ma wpływ na tą osobę, czy na was. Nie wiem, no mówię, galimatias. Ta osoba ma dobre intencje wobec was. Tu jest to uczucie. Być może nie potrafi w taki sposób tego okazać, jakbyście oczekiwały, oczekiwali, tak? Ale tu jest uczucie, tu jest pasja, no mówię, tu jest przekonanie, że na taką miłość ten ktoś czekał całe życie, tak? No ale żeby tu można było coś zadziałać, to chyba właśnie trzeba by było uporządkować pewne rzeczy albo zdecydować się, czego tak naprawdę chcemy, tak? Czego tak naprawdę chcemy. Być może odciąć, zostawić za sobą jakieś rzeczy, jakąś przeszłość. Dziwna. No koniecznie dajcie znać, dwójki, jak to u Was wygląda, czy faktycznie to się zgadza, czy to ma sens, co ja mówię, bo trochę takie może być enigmatyczne. Dobra. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa, pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. Ten oto piękny kryształ górski. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. A jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. No i słuchajcie, tutaj dwa takie scenariusze. Oczywiście możecie pytać o byłego partnera, byłą partnerkę, tak? Kogoś właśnie z przeszłości, z kim byliście związani. I być może tutaj ta osoba pojawia się i znika, albo cały czas czujecie siebie w pewien sposób energetycznie, tak? Ale też możecie pytać, no niewykluczone, zobaczymy, co tarot powie, o kogoś nowego, z kim czujecie ogromne przyciąganie, połączenie, być może czujecie, że to jest moja bratnia dusza, tak? Ktoś, na kogo czekałam, czekałem, no tak jakbyście się znali właśnie z różnych wcieleń. Ale zobaczymy. Może w jakiś sposób karty nam nakreślą bardziej tą sytuację. Jakie są prawdziwe intencje tej osoby, o której trójeczki myślą.
Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także nie będzie na pewno ze wszystkimi rezonować. A tutaj to już na pewno nie będzie. Więc słuchajcie, o co tu chodzi? I tu bym uważała trójki. Tu bym uważała na tę osobę, bo te motywy, intencje nie są jasne. Ta osoba może mocno kierować się swoim własnym dobrem, tak? Swoim interesem. Może kierować się bardzo mocno pychą, dumą, tak? Ego. Być może chodzi o jakieś, słuchajcie, kwestie bytowe, domowe, tak? Być może jeszcze, no bardzo możliwe, że pytacie o swojego byłego partnera, byłą partnerkę i tutaj pewne kwestie jeszcze są do dogadania, do ustalenia, tak? No i ta osoba, jeżeli przychodzi do Was i tu powiedzmy jest miło, całkiem dobrze się rozmawia, to to nie jest takie bezinteresowne. Ja tutaj nie czuję tej bezinteresowności, tak? Ja bym powiedziała, że wówczas ta osoba, no właśnie, no czegoś chce, tak? Czegoś chce tutaj, albo chce to w jakiś sposób odpowiedni zakończyć, to co było między Wami, albo tutaj faktycznie no, uzyskać jakąś korzyść, tak? Tak jakby czegoś od Was potrzebowała. W niektórych przypadkach może chodzić o kwestie nawet materialne, tak? Ktoś chce pożyczyć od Was pieniądze, czy no nie wiem, jakiejś pomocy i tak dalej, że no mówię, nie ma tutaj tej bezinteresowności. Ta osoba wie, mam wrażenie, jak do Was podejść. Ewentualnie wie, jak na Was działa. Czuje tą przewagę, tak? I może będzie chciała to wykorzystać. Ale na pewno nie mogę powiedzieć, że ta osoba... I to też nie jest tak, że we wszystkich przypadkach będzie tak, że ta osoba ma jakieś złe intencje. Nie, ale ja tutaj nie widzę, że ta osoba chciałaby wejść z Wami na przykład w związek, jeżeli nad tym się zastanawiacie, chciałaby budować coś z Wami, tak? Myśli o wspólnej przyszłości. No nie. Raczej tutaj jest chęć zostawienia już tego, co było za sobą i ruszenia w nowy początek i to niekoniecznie z Wami, tak? Być może ten ktoś już ma kogoś innego, ale Albo ta osoba chciałaby się otworzyć na kogoś innego. Ewentualnie tutaj macie dzieci, więc no mówię, tutaj też tym głównym motywem, że ten kontakt jest, że są jakieś takie być może niejasne sygnały, mogą być dzieci, tak? Ale nie widzę, żeby ta osoba chciała powrócić, a jeżeli chciała, no to no raczej nie będzie robić nic w tym kierunku. Tutaj tak jakby ktoś się pogodził z tą sytuacją, tak? Ta osoba może Was oczywiście jeszcze obserwować przez długi czas, być w Waszej przestrzeni. Tylko uważajcie, to może być kierowane taką chęcią kontroli sytuacji, chęcią kontroli Waszego życia. Co jeszcze tutaj mogę powiedzieć? Jeżeli pytacie o kogoś nowego, chociaż no mówię, średnio mi tutaj pasuje taka energia, ale jeżeli pytacie o kogoś nowego, to możecie mieć do czynienia z kimś, kto jeszcze nie pogodził się z jakąś stratą, tak? Kto jeszcze żyje tą przeszłością i nawet jeżeli jest tu takie zainteresowanie, jest pasja, chemia między wami, to no nie mogę powiedzieć, żeby to szybko miało przejść do następnego etapu. Tutaj ta osoba nawet o tym nie myśli. Tutaj ta osoba jeszcze nie pozamykała, nie zamknęła jakiegoś rozdziału w swoim życiu. Nie jest gotowa chyba na to, żeby się otworzyć na coś nowego. Ale tak jak powiedziałam, ja tutaj bardziej odczuwam pytania o byłych partnerów czy byłe partnerki, tak? Tak. I tyle. Także dajcie znać, słuchajcie, jak to z Wami rezonuje. A jeszcze może być tak, że wiecie, jak to jest, tak? Że tutaj ta osoba nie chce wracać, ale też nie do końca chce Was zostawić. Tak jakby mimo wszystko jest pozostawienie jakiejś furtki, bo mówię, jest ta chęć kontroli, więc na to też uważajcie. No. Żadnych konkretów nie widzę, żeby tu ktoś, że ktoś miałby Wam coś zagwarantować, tak? Tu, że ktoś wie, czego chce, nie, nie, nie. No, tyle. Także czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.